A moje miasto to Białystok, a moje życie to Białystok.
Zapraszamy Państwa do obejrzenia studia wyborczego telewizji Jard, w którym zaprezentujemy sylwetki kandydatów na urząd prezydenta miasta Białegostoku. Przed nami część pierwsza. Sam o sobie mówi kandydat LPR Andrzej Fedorowicz.
Andrzej Fedorowicz, lat 56. Mieszkam w Białymstoku na stałe.
Sam o sobie mówi kandydat Podlasia XXI wieku Krzysztof Kononowicz.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Urodziłem się dnia 21 stycznia 1963 roku w Kętrzynie, województwo olsztyńskie. Chcę przedstawić swój życiorys. Ukończyłem zasadniczą szkołę zawodową jako kierowca mechanik. Posiadam swoją posiadłość. Domek drewniany. Mam matkę, mam brata. Tatuś nie żyje, ale tatuś bardzo jest mój bardzo, bardzo zasłużony. Walczył o Warszawę, walczył o Polskę, walczył o Boga, ale nie ma ojca. Odeszedł, jak ja mówię, zmienił miejsce zamieszkania. Jest w niebie teraz. I stamtąd patrzy, jak ja kandyduję na prezydenta miasta Białegostoku. Dziękuję bardzo Państwu.
Kandydat Podlasia XXI wieku Krzysztof Kononowicz.
Chcę zrobić dla naszego miasta Białegostoku następujące rzeczy. Zlikwidować całkowicie dla młodzieży alkohol, papierosy i narkotyki. Usprawnić w naszym Białymstoku komunikację miejską. Miejską i dalekobieżną. Tak, bo nasza komunikacja jest bardzo, bardzo słaba, bardzo zła. Otworzyć zakłady miejsca pracy dla młodzieży i dla ludzi. Tak, i chcę bardzo, bardzo to zrobić. Usprawnić w naszym mieście na całym Podlasiu, żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Żeby starsi ludzie mogli przejść, bo nawet teraz dochodzi do mnie skargi, postulaty, apelują starsi ludzie w podeszłym wieku, że młodzież zaczepia. A ja się nie dziwię się, że młodzież starszych ludzi zaczepia, napadają i tak dalej. Bo młodzież nie ma pracy, nie ma pracy. Zakłady nasze w Białymstoku są rozwalane, zamiast budowane, zamiast usprawnić Białystok, żeby miejsca pracy, tak jak fasty są rozwalone, tak jak mleczarnie tu w Białymstoku, tak jak Spomasz w Starosielcach, tak jak i inne zakłady są rozwalane.
I chcę też wyprowadzić policję na ulicę. Chcę wyprowadzić policję, żeby policja pilnowała całego naszego porządku, bo od tego jest policja i Straż Miejska. Od tego oni są. Od tego są oni. Od tego są. A w urzędzie Unii Miejskim będzie ład i porządek. Nie będzie biurokractwa, nie będzie łachmactwa, tylko naprawdę ludzie będą w zimową porą, będą szykować architekci plany budowy dróg. Plany budowy dróg. Podkreślam jeszcze raz, plany budowy dróg. A na wiosnę wyjdziemy z budową ulic i ulic, bo jakie mamy drogi, jakie mamy? Co się stało się pod Jeżewem, co się stało się? A kierowcy też będą przez policję surowo karani za alkohol, za papierosy, za wszystko. I jeszcze też usprawnię granice w Kuźnicy i w Bobrownikach, że granica między Białorusią a nami będzie naprawdę, naprawdę będzie granica, że nie będzie przemytu ani papierosów, ani narkotyków, ani alkoholu. Dziękuję Państwu.
Kandydat Podlasia XXI wieku Krzysztof Kononowicz.
Szanowni Państwo, kandyduję z ramienia Podlasia XXI wieku. Bardzo proszę o oddanie na mnie głosu. To, co przedstawiłem, swoje postulaty, to ja wszystko uczynię i na mnie warto głosować, bo ja jestem naprawdę człowiekiem uczciwym i sprawiedliwym. Nie tak, że inne partie, inne komitety, inne partie mówią, a nic nie robią, a nic nie zrobili dla miasta Białegostoku. A to, co ja powiedziałem, to ja wszystko uczynię, bo jestem człowiekiem wierzącym i praktykującym. I wiem, na jakiej zasadzie to zrobić, jak uczynić, jak usprawnić drogi, jak wszystko, jak zlikwidować papierosy, jak wszystko zlikwidować. I bardzo proszę całego miasta Białegostoku i całego Podlasia oddać na mnie głos. Dziękuję Państwu.
A moje miasto to Białystok. A moje życie to Białystok.